Cześć kochani, cześć bliźnięta. Zrobimy sobie na grudzień czytanie dla Was. Jest to jak zwykle czytanie ogólne, więc bierzcie jak z Wami rezonuje. Czytania bierzcie szeroko, nie programujcie się, nie nastawiajcie na jedną jakąś rzecz, bo tu może się akurat pokazać zupełnie coś innego. Jest Was tylu, że, że, że wiecie, no, pojawi się na, najbar- najsilniejsza energia, że tak powiem. Role sobie zamieniajcie, to oczywiście wiecie. Czas w tarocie jest płynny. Ja to takim, tą formułkę już mówię, bo wszyscy, którzy są stałymi bywalcami kanału, już to wiedzą. Ale muszę to powiedzieć. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, to jest ważne. I to by było tyle. <laughs> Pogoda jest jesienna bardzo, bardzo deszczowo. Także klimat jest. Ok. Na początek, co mi tu wypadło dla Was? <clears throat> Karta rytualnego obejmowania, słuchajcie. I karta ta y, mówi właśnie o obejmowaniu, dokładnie, porannym, żeby otulić się albo taką energią samemu, samemu sobie dać takie otulenie, ale też przytulanie innych, dawanie takiego wsparcia i opieki, takiego poczucia stabilności, bezpieczeństwa. Czasami chcemy być przytuleni, daje nam to taki, taki komfort, takie poczucie właśnie bezpieczeństwa, takiej stabilności i wsparcia dużego, więc jest tu bardzo ładna karta. I mamy kartę z kart szamańskich. I to jest myśliwy, ale zaraz Wam to przeczytam. dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem. Łowca, dokładnie łowca. I pokazała ta karta się w pozycji prostej, słuchajcie. Czytamy. Polegaj na własnych umiejętnościach, aby przemierzyć gęsty las, w którym się znajdujesz, aby dotrzeć do celu. Musisz podążać śladami pozostawionymi przez ducha, aby odebrać nagrodę, która jest już przygotowana i zaoferowana Tobie. Nie podążaj za mapami narysowanymi przez innych, ponieważ nie poprowadzą cię one do prawdy. Zamiast tego zostań twórcą map. Znajdź swój wewnętrzny kompas i używaj wszystkich zmysłów, łącznie ze zdrowym rozsądkiem. Więc dokądś macie, jesteście gdzieś prowadzeni i patrzcie z wysokiej perspektywy, mierzcie też wysoko, bo dokądś jesteście prowadzeni, jesteście wspierani, świat was otula yy, i tam macie gdzieś podążać. Bądźcie, coś macie, co, coś jest dla was przeznaczone i tam jesteście cały czas yy, kierowani. Yy, nie pozostawiajcie drogi, nie yy, poddawajcie się. Yy, idźcie, podążajcie tą drogą, którą obraliście.
która jest z waszego serca, po prostu płynie to, czujecie, że jesteście tam kierowani, że tam, gdzie idziecie, macie być. I to dosłownie i w przenośni. Dobrze. Co za wami w takim razie, bliźnięta? Jakieś zamieszanie, słuchajcie, duży ruch, zmiana sytuacji, no takie dużo komunikacji, dużo zmiennych, jakieś zamieszanie, coś, być może jakaś burza, afera, zaraz zobaczymy. Wy w miesiącu grudniu, no jakiś wybór, będziecie stawali, podejmowali decyzję, niezdecydowanie jest. I kogo tu posłuchać? No właśnie coś zostawiliście albo zostawiacie za sobą, jakieś zamieszania, jakieś różne wybory, różne opcje, różne możliwości, duże, dużo wszystkiego, dużo i dużo ruchu, dużo działania, dużo komunikacji być może. No i teraz jest zastanawianie się, jaką opcję wybrać, bo tu jest współpraca, jakiś dobry projekt, no co, tam może być ta nagroda, tak? W jakąś stronę podążacie, jest Wam pisana nagroda, ale musicie albo wybrać drogę, albo opcję. Obszar skupiania się. Na czym będziecie skupiać, działać w grudniu? Hmm, na relacjach, na zabawie, na świętowaniu. No, święta będą, tak? <laughs> Więc jak najbardziej. Na cieszeniu się i utrzymaniu balansu w tym, tak? Żeby nie przeginać w żadną ze stron. Żeby mieć ten spokój wewnętrzny, takie wewnętrzne zadowolenie. Jest tutaj utrzymanie, pomimo całej radości, szczęścia, takiej bachanaliów, takiej współpracy, zabawy, tańce, hulanki, swawole, no. W końcu Sylwester też się zbliża. To jest też utrzymanie tego, no, środka, tak? Tego, żeby za bardzo nie, nie, nie przegiąć w którąś ze stron. Może to być, być wyjazd gdzieś poza miasto, może właśnie podróż dokądś, na, czy na święta, czy na Sylwestra, ale z innymi, że nie jesteśmy sami. Jest tutaj grupa ludzi i to takich wspierających, fajnych, towarzyskich, z którymi się dobrze czujemy. Może to być rodzina, no, najbliższe jakieś grono, z którym naprawdę bardzo, bardzo dobrze się czujemy i jest to, to flow, tak? Dobrze, potencjał tego miesiąca, grudnia dla Was.
Uuu, nowy początek, coś się kończy, cykl zamyka się, wchodzicie w coś nowego, jakby rodzicie się, albo macie tam opcję do wybrania nowej, nowej drogi. I teraz, którą wybieracie między czymś a czymś, wchodzenie w coś zupełnie nowego i będzie się takie być może zastanawianie, czy jest to aby na pewno bezpieczne. I znów nowy początek. Obydwie karty y, mamy początek i koniec, dokładnie to. Coś y, zakańcza się jakiś etap w waszym życiu, gdzie było być może zamieszania dużo, różnych takich y, rzeczy, gdzie musieliście być bardzo operatywni, bystrzy, y, szybko reagować na pewne sytuacje, dużo zamieszania. A wchodzicie w okres większej stabilności, radości oczywiście, ale też podejmowania wyborów, tak? Podejmowania decyzji, dokonywania wyborów, podejmowania decyzji. Nowy początek, wchodzicie w coś być może nowego, w jakiś nowy projekt swojego życia może, gdzie jeszcze nie macie doświadczenia, gdzie jeszcze nie wiecie, co się wydarzy, ale coś się przed wami otwiera, nowe możliwości, nowe wizje. No i, i teraz kwestia tego zaryzykowania, tak? E, bardzo fajnie. Zagrożenia natomiast, jakie będą w grudniu dla bliźniąt. Król denarów. No, <laughs> żeby za bardzo się nie osiąść i nie, tak wiecie, zbyt stabilnie. Macie wejść w to, znaczy nie, <laughs> jesteście kierowani w to coś nowego, co jest dla was nową szansą, nową nagrodą, żeby nie siedzieć w tak, żeby się nie zasiedzieć w takim swojej bezpiecznej strefie, gdzie jest miło, cieplutko, komineczek, książka, no i trudno się wyrwać z takiego być może miejsca w tym momencie, tak? Boże, z takich rodzinnych pieleszy, żebyście tak nie siedzieli i nie wpatrywali się tylko w to, co macie, bo wy macie zdobyć coś więcej, zrobić coś więcej, do czegoś jesteście nawoływani. I tu jest, słuchajcie, znów jakieś świętowanie, jakaś radość, mogą, mogą być chrzciny, imprezy, radość, do czegoś jesteście, może możecie kogoś tam na tych różnych y, y, imprezach czy spotkaniach, bo to różnie, wiecie, to dla każdego impreza to znaczy co innego, y, przyjęciach, y, czy też jakichś po prostu no, spotkaniach z ludźmi, y, możecie kogoś poznać. Coś jest dla was więcej pisane, coś, coś jest dla was przeznaczone, ale dużo radości, wynik jaki jest tego. I odchodzenie od tego, co jest już zgniłe, co wam nie służy i uzdrawianie. No dużo wielkich arkan się u was pokazało, słuchajcie, uzdrawianie. Kończymy jakiś etap, znów jest zakończenie. Karma uchodzi, ulatuje, wchodzimy na ten wyższy poziom.
Mogą się pojawić jakieś kwestie z przeszłości, albo te, ta przeszłość jest właśnie uleczana i dostrzegacie, że to, co było, niekoniecznie Wam służy albo służyło i od tego odchodzicie. To było właśnie zastałe, zgniłe, nie ruszało się, tam nie było możliwości rozwoju. To jest ten król denarów, już taki, wiecie, on już nic nie zmienia w swoim życiu. On ma, ja nie mówię, że Wy tak macie, ale taki przykład, on ma pieniądze, on ma ten swój ulubiony fotel, ma wszystko, co mu do szczęścia potrzeba, nic więcej, więc on nie musi się starać o coś więcej. A Wy wchodzicie w tą energię, znaczy jesteście proszeni, żeby wejść tam, żeby to porzucić, bo jest coś jeszcze więcej. Macie coś w tym życiu na przykład jeszcze innego zrobić. Zobaczymy. Osiem, osiem kielichów. No dokładnie, macie wyruszyć w nową podróż. Jedno zamieszanie, jedną ósemkę buław zostawiacie, jakieś zamieszanie, bo być może to, to właśnie było zamieszanie, a teraz jesteście nakierowani na, na cel i podążacie z tą falą. Jesteście gdzieś prowadzeni. Tu może było właśnie zamieszanie i trudno było wybrać właśnie. Wy podejmujecie tą decyzję i ruszacie. Ruszacie, bo wiecie, że tu, gdzie jesteście, no to w jakiś sposób może utknęliście. Może zdacie sobie z tego sprawę, że już czas wyruszyć, już czas przestać tu siedzieć w tym jednym miejscu i też wspominać, tak, rozżalać się, co było, to było, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr, jak to mówi przysłowie, powiedzenie. Także ruszacie, ruszacie w drogę, ruszacie w drogę. Przynajmniej takie jest nawołanie, bo tam gdzieś czeka na Was nagroda. Dobrze. Dobre układy, dobre, jak to się mówi, no deal, <laughs> dobre interesy, czyli takie mm, szczere, tak, szczere związki, dyplomatyczne podejście do, do pewnych kwestii, nie wykłócanie się, nie tam skakanie, jakieś walka, ale bardzo tak stabilnie, uczciwie. To jest karta wagi, stabilności i stabilnych też uczuć, równowagi, tak? I słońce. Jestem pełnią, zdobywam, idę dalej. To jest demonstracja, realizuję swoje pomysły, jestem tym liderem. Jestem odważny, odważna. Działam i wiem, że coś dobrego mnie spotka i idę za tym. Nie boję się. Wiem, że chcę zdobyć coś więcej, że gdzieś mnie więcej ciągnie, że w życiu jest coś więcej. I dwa, drugi dom, tu był siódmy, a tu drugi, tu był dom wagi, tu byka, dwie karty są tak ze sobą połączone. To są obydwie, obydwa domy miłości, tak? Wenus.
Także albo za jakąś relacją, związkiem, miłością, albo za miłością do siebie, zdobywaniem, pomnażaniem zasobów, stawianie na swoją wartość, wiara w siebie, w swoją moc, w swoją siłę. Uran, niespodziewane zmiany. No, różne sposoby patrzenia też na, na pewne kwestie. Więc niespotykane być może rozwiązania, niespotykane przykłady, niespotykane sposoby działania, żeby coś zdobyć, żeby ta stabilność właśnie była, być może pomnażanie pieniędzy. W każdym razie nowa droga, gdzie pomimo tego, że w jakimś miejscu jesteście i dla niektórych jest już okej, to to nie jest koniec. Wy macie gdzieś indziej się prze-, przenieść. <laughs> Dziecko, może coś właśnie początek. Trzeba mieć tu zaufanie do, do losu, a może u niektórych właśnie ta droga to jest dziecko. Pierścionek, partnerstwo, związki, relacje. Spojrzałam, tam były chmury, więc jakieś są może niejasności, dlatego się zastanawiacie. Może jakieś zaręczyny i bocian, słuchajcie, dla niektórych tu będzie dziecko. To jest ta nowa, nowa droga i się będziecie być może zastanawiać nad tym. Nad tym. E, ale tu jest wędrówka, podróż, narodziny, płodność, albo możecie e, zajść w ciążę, albo urodzi wam się dziecko, albo nowy początek w ogóle waszej drogi. Ten początek się cały czas tu pojawia, więc śluby, wesela, tak? Gwiazdy, słuchajcie, nadzieja, wizja, sen, noc, marzenia, duchowość, spełnienie marzeń, tak? Więc no, jest nowa droga życia, jak najbardziej nowa droga życia, jeżeli e, wchodzicie w związki, tak? Oczywiście to nie tyczy się tylko takich formalnych związków. Główny, główny pan, może to wasz, ten taki może zasobny, stabilny, oficjalna osoba, może za, zmienia się właśnie z takiego narzeczonego w oficjalną osobę, już taką na, na papierze, <laughs> w męża czy w żonę, tak? Dom, no proszę bardzo, ktoś zakłada rodzinę, ktoś tu może być. I jest tu być może ojciec też, który temu wszystkiemu się przygląda. Ale może to być też szef, może to dotyczyć innych kwestii zarobkowych, ale tu bardzo, bardzo dla niektórych jest właśnie relacyjnie, związkowo, ślubnie bym powiedziała. Anioł twórczości, talent, kreatywność, wyobraźnia, miłosierdzia, przebaczenie, zrozumienie i współczucie. I teraz tak myślę, żeby nie, za, nie zastać się w jednym miejscu, czyli e, wchodzić ten poziom wyżej, czyli te relacje mogą wchodzić na wyższe poziomy właśnie e, zaangażowania.
I szczęścia. To szczęście to wyskakuje co chwilę. Sukces, powodzenie, spełnienie i dobrobyt. Pieniądze, stabilizacja, zabezpieczenie. No słuchajcie, bardzo fajne karty. Zobaczymy sobie, co jeszcze mają ziółka do powiedzenia. Entuzjazm do tego, no więc musi być jakieś szczęście. Zmiany, idą zmiany, ale wy entuzjastycznie do tego podchodzicie. To jest dziewiętnaście. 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 Nie, to nie to. Jeszcze. Pomysły i informacje są zbyt ograniczone. Teraz musisz się podzielić swoimi własnymi informacjami, a także poświęcić czas na słuchanie i być może dostosowanie lub jakieś oświecenie dzięki inspiracji i informacjom innych. Bądź jednak bardzo ostrożny, aby chronić sposób i to, czym się dzielisz. Plotki, błędne komunikowanie motywacji i zazdrość innych mogą teraz wzrosnąć. W centrum uwagi znajdą się młodzi ludzie, w tym dzieci dokładnie, a ich potrzeby, a, i ich potrzeby, a czasem i wymagania będą na pierwszym planie. Wskazane jest odkrywanie i nowi ludzie, grupy i sposoby radosnego, prawdziwego życia w swoim prawdziwym duchu. Szczęście, miłość, pożądanie, pieniądze, ochrona, obrona, bliźnięta, no proszę, panna i ogień, wasz znak. Słuchajcie, teraz pomyślałam, że dla niektórych może to być, że dzieci mogą się żenić, także będziecie być może wyprawiać jakieś wesela, co dla niektórych, bo to może być też w kręgu najbliższych, czy ktoś z rodziny. Duszą podszyty. Każdy dzień to nowy początek i potencjalnie lepsza przyszłość. Wystarczą dobre chęci, a zmiany są na wyciągnięcie ręki. Poświęć czas na robienie tego, czego potrzebuje Twoja dusza. Najbardziej absurdalne zdanie na świecie: staraj się nie myśleć. Pytanie brzmi, jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby nie myśleć? No to jest trudne. Medytacja. Ok, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dzielcie się filmikami, a jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, to w opisie filmu jest mail do mnie, duszydroga małpa gmail kropka com. A jeżeli chcecie wspierać mój kanał, to w opisie filmu również jest link do Buy Coffee tu i możecie mi postawić kawkę. A na dzisiaj to już wszystko. Buziaki i pa pa!